Cześć dziewczyny i chłopaki, witam Was serdecznie. Przychodzę do Was takim bardzo spontanicznym filmikiem. Właśnie wróciłam e, z miasta. Miałam iść tylko e, teoretycznie na, na kawę z Natalią, ale skończyło się, e, skończyło się jak zawsze. Wróciłam z paroma e, reklamówkami i pomyślałam, że pokażę Wam po prostu teraz e, tak na szybko, co udało e, mi się kupić, zanim Szymon wróci e, ze szkoły. Zacznę może od mojego ulubionego sklepu, czyli od, e, od Primarka. Tutaj Wam pokażę coś, co już miałam na sobie w drodze, w drodze powrotnej. Jest to taki łańcuch na szyję z wzorem w takie piękne, moim zdaniem piękne piórka. Bardzo mi się podoba, taki, jest taki masywny, fajnie, fajnie wygląda do właśnie czarnej bluzki i ten łańcuszek kosztował cztery funty. Jest dosyć, dosyć ciężki. Tutaj sobie to odłożę na bok. Kolejny, aha, to jest ten właśnie ten uchwyt, na którym był łańcuszek. Kolejna rzecz to pasek. To jest taki zwykły czarny pasek z takimi złotymi, złotymi ćwiekami. Tutaj możecie zobaczyć, że to jest rozmiar M na L, także się cieszę, bo wcześniej w te paski nie wchodziłam, także chyba mi trochę z obwodu spadło. I tutaj jest cena dwa funty, tak możecie zobaczyć. Ja go tak planuję nosić trochę wyżej, bardziej, bardziej na pasie. Kupiłam też rajstopy właśnie w Primarku, Elki czarne, takie grubo kryjące dwusetki. Mam też na sobie takie rajstopy i kupiłam je w zeszłym roku, są naprawdę świetne, nie do zdarcia i są naprawdę świetne, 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 świetne. Są mega kryjące, kosztowały tylko cztery funty, a tak jak mówię, te co mam na sobie już mam od, od roku czasu. Kolejna rzecz to parasolka z Primarka w taką panterkę za cztery funty. W sumie nawet wcześniej jej nie otwierałam, nie sprawdzałam, czy... O, taka parasolka. No parasolka jak parasolka, ale ta, którą miałam, mi się wcześniej e, tak połamała, że musiałam po prostu kupić następną. I tak jak już wam powie-, tak jak już wam wspomniałam, ta kosztowała mnie e, cztery funty w Primarku. Mam teraz jakąś jazdę właśnie na e, panterkę. I coś, co jeszcze kupiłam w Primarku, to drugą parę e, takich e, skarpeciuszek, takich e, bamboszków za e, trzy funty. Kupiłam ostatnio tak, e, takie w kolorze kawy z mlekiem, które Wam pokazywałam na, e, na blogu. Mogę Wam podlinkować post do tego posta zakupowego, jeśli chcecie zobaczyć, co kupiłam ostatnio. E, bardzo fajne mięciusie, trzy funty, takie, takie ciapuszki, to chodzę w nich, ciapuszki. E, nie będzie ciapuszki, bamboszki, chodzę w nich po dwa trzy lata, e, aż się po prostu tutaj nie przedrze ten dół. Także tyle, tyle z Primarka. W Superdrugu udało mi się kupić na promocji moją ulubioną farbę do włosów, czyli jest to L'Oreal Casting Creme numerek trzysta, czyli ciemny, ciemny brąz. To jest też kolor, który mam teraz na, na włosach. Już mi się dosyć dużo kolor wypłukał, dlatego postanowiłam kupić następną farbę, tym bardziej była, że, że była tylko na promocji za pięć funtów. W teraz H and M będzie. Kupiłam tylko dwie rzeczy. Kupiłam dwie spódnice, to są takie spódnice z tej serii Basic. To one kosztują, jak możecie zobaczyć, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam w rozmiarze M. One są naprawdę rewelacyjne.
Może Wam tak trochę e, pokażę. Ja teraz mam na sobie tą e, taką spódnicę, ona jest w czarnym, w czarnym kolorze. Bardzo fajnie wygląda moim zdaniem na, na sylwetce. Moja mama ma już chyba wszystkie rodzaje tych spódnic, wszystkie kolory, bo są naprawdę świetne, a cena to jest tylko cztery funty. I wzięłam sobie jedną w takie właśnie czarne, czarne kropki i drugą wzięłam o, taką, taką panterkę. Nie byłam za bardzo do niej przekonana, Natalia powiedziała, że, że fajnie mi pasuje, że fajnie będzie wyglądała. I to jest taka długość przed kolano, naprawdę. Ja mam metr siedemdziesiąt i to jest odpowiednia długość dla mnie. Nie uważam, że były za krótkie, też kiedy siadam mi się nie podwijają, także jestem mega zadowolona, bo te spódnice to też są nie do zdarcia, pasują naprawdę do wielu rzeczy. I teraz dwie reklamówki z New Looka. Dlaczego dwie? Ponieważ dwa razy byłam w New Looku. Pierw poszłam, pierw poszłam po spodnie. Tutaj kupiłam sobie takie granatowe, e, granatowe spodnie. To są takie, nie pamiętam jak to się nazywa, nie leginsy, jakoś, jakoś inaczej się te spodnie nazywają. Jegginsy, o właśnie, jegginsy. Ja mam rozmiar szesnaście na trzydzieści dwa, czyli te dłuższe. Cena to była czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to są naprawdę moje ulubione spodnie. Mam jeszcze w czarnym kolorze, ale teraz je noszę do pracy. Tutaj z tyłu mają kieszeni, jak możecie zobaczyć, z przodu są bez żadnego zamka. Takie proste, zwykłe, zwykłe spodnie, ale wyglądają super do wszystkiego. Już po prostu biorę je w ciemno, jeśli tylko mi się gdzieś, nie wiem, przedrą, przepiorą czy coś, idę po e, następne. Także to już dwie reklamówki mamy do wyrzucenia. I ostatnia reklamówka z, z New Look, tak jak wam wspominałam, chodziłyśmy z Natalią, chciałyśmy kupić sobie szaliki w kratę, taką czerwoną kratę. I tych szalików nie ma nigdzie. W New Looku, w H and M-ie, w River Island, gdzie myśmy też jeszcze były, w Primarku, wszędzie w Queensgate u nas właśnie w mieście nie ma, nie ma nic z kratą. Są spódnice, bluzki, ale nie było szalików, także no masakra jakaś, a niby taki, taki straszny trend, a nie ma szalików w ten wzór. Jednak udało mi się kupić koszulę i to jest naprawdę wielki szok, ponieważ ja mam problem ogromny z kupowaniem koszul, ze względu na to, że mam dosyć duży, duży biust i nawet jeśli coś jest dobre w talii czy w ramionach, nie mogę się po prostu w tym dopiąć. A kupiłam w, w New Looku koszulę, to jest rozmiar szesnaście, ale powiem Wam, że mogłam wziąć nawet rozmiar mniejszy, bo chciałam coś takiego luźniejszego. I to jest taka czerwona koszula, dosyć, dosyć długa, taka sięgająca za, tak powiedzmy, do, do pupy, zakrywająca pupę, czyli jest naprawdę fajna do, do getrów. Ona kosztowała, jak możecie zobaczyć, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to jest takie, taka koszula trochę flanelowa, bym powiedziała, ona jest trochę grubsza. Bardzo fajnie, bardzo fajnie wygląda, mega mi się podoba. Dodatkowo jest tutaj taka na, z przodu na guziki, a takie zatrzaskowe, a nie zapinane. Może Wam troszkę e, pokażę, że o, jak ją sobie tutaj zapnę, Jest ona, jest tutaj jeszcze trochę, trochę luzu, ale mi się naprawdę już mega podoba, jak wygląda. Taki kanadyjski drwal, drwal, jak to powiedziałam do Natalii. I ostatnia rzecz, jak wiecie, kupiłam jakiś czas temu, końcem września czy początkiem października kupiłam buty w Primarku. Jednak te buty okazały się klapą, nie da się w nich chodzić, zostałam bez butów i postanowiłam kupić sobie buty w New Looku. W sumie nie postanowiłam, Natalia mi je bardziej wybrała, powiedziałam do niej, idź mi znajdź buty, bo ja mam całkowicie inne gusta, ale się, kiedy, on, kiedy ona mi coś wybiera, e, z reguły w tym później długo chodzę i jestem z tego zadowolona. I wybrała mi ona e, e, takie buty. Są to typowe buty e, na zimę. Lek-, nie, nie są ocieplane w środku, ale jakoś ciepło mi w nich było. I jak możecie zobaczyć, są to dosyć oporne buty, nie każdemu by się po-, będą się podobały. I ja bym powiedziała, że to są takie glany na, na koturnie, ale przez to, że trochę jakby podbicie jest tutaj, dopiero od tego momentu jakby się but zaczyna, także mamy tutaj grube podbicie pod, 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 w, w tej stronie buta, zakręciłam się, oraz naprawdę gruby obcas, przez to te, te buty też są dosyć, nie są dosyć, są dosyć lekkie, są leciutkie, nie czuć ich w ogóle na nodze, z przodu są wiązane, jak możecie zobaczyć. Z boku jest jeszcze taki zamek i jak je przymierzyłam właśnie do tego ubrania, jak dzisiaj wyglądam, to naprawdę noga od razu się wydłuża, sylwetka całkowicie inaczej wygląda i są to takie buty, które będą na pewno wyglądały do wszystkiego fajnie. Mam nadzieję, że nie po prostu nie zepsują mi się po jakichś, nie wiem, paru dniach czy paru godzinach noszenia, że ten obcas, ten obcas jest twardy. Jest twardy, jest taki dosyć ciężki, nie jest taki, taki napompowany jak ten but z Primarka, także naprawdę mam nadzieję, że mi się sprawdzi. I ja ostatni raz buty na obcasie nosiłam e, chyba w zeszłym roku, jak byliśmy na kabarecie, jak byliśmy na Anim Rumru, ale to były buty tylko takie na chwilę do założenia, ponieważ to były takie mega wielkie obcasy. W każdym bądź razie wybrałam buty na obcasie, ponieważ zawsze w Polsce e, kupowałam właśnie kozaki na obcasie. E, lubiałam właśnie mieć po prostu kozaki na obcasie. To są takie krótkie kozaki do e, wyżej kostki. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić z nimi jakiś strój dnia. E, może poproszę Natalię, żeby mi, e, żeby pomogła go, go nakręcić dla Was właśnie na przykład z tą koszulą i e, z tymi butami, które Wam e, pokazałam. Także tak prezentuje się mój dzisiejszy haul zakupowy. Mam nadzieję, że coś Wam przypadło do gustu. Jeśli mieszkacie w Anglii i kupiliście albo gdzieś widziałyście szaliki w kratkę, koniecznie mi napiszcie na dole, gdzie widziałyście, ponieważ jestem chora na taki szalik, właśnie w taką czerwono-czarną kratę. I powiem Wam, że kręciłam jeszcze dla Was dzisiaj rano test tego kremu, nie kremu, tego podkładu z Collection. I to, jak teraz moja buzia wygląda, zaraz wstanę, dokręcę następną część do, pod światło, żeby to było lepiej widać, ale uwierz, ale powiem Wam, że jest godzina, jest na pewno po trzeciej, nie, nie widzę tu nigdzie zegarka, dziś po trzeciej jest i podkład jest po prostu w stanie nienaruszonym, także myślę, że będzie to pozytywna recenzja. E, dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmików, trzymajcie się ciepło.